Hula hop, świnki głupinki. Co to tu leży? Kółko, kwik, kwiku. Skądże się wzięło tu przy chlewiku? Świnka pcha ryjkiem, kółko ucieka, na szczęście mruczek idzie z daleka. Hula hop lekko, hula hop żwawo, ach, z jaką mruczek kręci się w prawą. Mruczek zajęty, cieszą się myszy, można potańczyć, gdy kot nie słyszy. O rety, rety, bal już skończony, zmykają myszy na wszystkie strony. Kręci głupinka, ale o wstydzie, hula hop jakoś nie bardzo idzie. Kółko za czyste, to chodzi o to, więc świnka kółko zanurza w błoto. Czemu to wszystkim jest tak wesoło? Świnka czy zebra kręci się w koło? Umyć się w łaźni idzie głupinka, bo świnka w pasy to już nie świnka. Kółko rzucone w środku podwórka bierze na kitkę psotna wiewiórka. Wszyscy szukają, nikt tego nie wie, że kółko teraz wisi na drzewie. Sprytna jest wrona, przyznać to trzeba, już kółko z drzewa spada jak z nieba. Hula hop, burek tańczy wspaniale, na budę wskoczył i kręci dalej. Paw przez lornetkę z trawnika patrzy, hula hop, hula, istny teatrzyk. Dosyć już tego, kolej indyka, niestety burek z kółkiem umyka. Choć kogut trzyma burka za ogon, kaczki mu kółka wyrwać nie mogą.
Wraca głupinka niewykąpana, bo w łaźni przerwa na czas śniadania. A tu tymczasem jest awantura, hałas i zamęt, fruwają pióra. Gdy świnka kółko ciągnie, wyrywa nagle trzask, staje się rzecz straszliwa. Cóż, zamiast kółka jest garść patyków. Może to w sklepie skleją, kwik, kwiku.